Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Moduł sterowania mocą, PCM, jest istotną częścią systemu pojazdu. Po pierwsze, jest on odpowiedzialny za kontrolowanie i monitorowanie kilku układów silnika, ale jak każdy inny komponent, PCM może również z czasem doświadczać problemów. Kod usterki P0603 to kod usterki silnika związany z problemem z wewnętrznym modułem sterującym paliwem memory, KAM. Czytaj dalej, aby dowiedzieć się więcej o KAM i kodzie P0603, co oznacza kod usterki P0603. Kod usterki P0603 oznacza Engine Management Computer, KAM Error. Jest on rejestrowany, gdy PCM nie przejdzie autotestu KAM. Kod jest wyzwalany, gdy wynik obliczenia autotestu nie jest zgodny z oczekiwaniami. Aby lepiej zrozumieć kod, porozmawiajmy o pamięci i pamięci masowej komputera. Komputery mają dwa rodzaje pamięci, ROM i RAM. Pamięć tylko do odczytu, ROM, odnosi się do stałej pamięci przechowywanej w komputerze pojazdu. Dane te nie mogą zostać zmienione i pozostaną niezmienione nawet w przypadku utraty zasilania przez PCM. Pamięć o dostępie swobodnym, RAM, odnosi się do pamięci tymczasowej przechowywanej w PCM. Jest to miejsce, w którym PCM przechowuje nowe dane. Pamięć RAM można sklasyfikować jako lotną lub nielotną. Nieulotna pamięć RAM zostanie zachowana nawet po odłączeniu akumulatora samochodu. Jednak dane przechowywane w lotnej pamięci RAM zostaną utracone po wyłączeniu zapłonu. Pamięć o dostępie swobodnym, KAM, to rodzaj lotnej pamięci RAM, którą można podłączyć bezpośrednio do akumulatora, dzięki czemu jej dane nie zostaną usunięte po wyłączeniu zapłonu. Pamięć KAM ma kluczowe znaczenie, ponieważ przechowuje dane dotyczące cykli jazdy. Pamięć ta ulega ciągłym zmianom w zależności od sygnałów wejściowych i czujników. PCM regularnie przeprowadza rutynowe autotesty w celu monitorowania wydajności modułów KAM. Gdy PCM zauważy, że wyniki obliczeń matematycznych podczas autotestów nie są zgodne z oczekiwaniami, uruchomi kod P0603. Uwaga! Definicja kodu P0603 może się różnić w zależności od producenta pojazdu. Dokładną definicję kodu można znaleźć w odpowiedniej instrukcji naprawy lub bazie danych napraw. PCM regularnie przeprowadza rutynową samokontrolę w celu monitorowania wydajności modułów KAM. Jakie są możliwe przyczyny kodu P0603? Oto możliwe przyczyny wystąpienia kodu P0603.
Rozładowany akumulator, problemy z okablowaniem i slash lub połączeniem w obwodzie zasilania lub masy PCM, oprogramowanie PCM wymagające aktualizacji, wadliwy moduł PCM, problemy z układem ładowania. Jakie są typowe objawy kodu P0603? Oto niektóre z typowych objawów związanych z kodem P0603. Świeci się lampka kontrolna silnika, zgaśnięcie silnika, pojazd nie uruchamia się, świeci się kontrolka ABS lub kontroli trakcji, problemy z monitorem opcji. P0603 to ogólny kod usterki, co oznacza, że może pojawić się w różnych markach i modelach. Jak zdiagnozować P0603? Zdiagnozowanie kodu P0603 nie jest łatwe. Przyczyną problemu może być wiele czynników, więc zidentyfikowanie elementu powodującego problem może być trudne. Na przykład, będziesz musiał zidentyfikować, czy jest to spowodowane wadliwym PCM, czy problemem z samym PCM. Jeśli nie masz wystarczającego doświadczenia w naprawach samochodów, najlepiej jest zabrać pojazd do warsztatu samochodowego i poprosić mechanika o przeprowadzenie diagnozy. Jeśli jednak wolisz samodzielnie zdiagnozować ten kod, zalecamy zapoznanie się z instrukcjami naprawy pojazdu lub internetowymi bazami danych napraw. Jak naprawić kod P0603? P0603 to ogólny kod usterki, co oznacza, że może pojawić się w różnych markach i modelach. Jednak pomimo tego, że kod ten jest ogólny, nie ma uniwersalnego rozwiązania dla wszystkich pojazdów. Na przykład kroki naprawcze, które zadziałały w przypadku P0603 w Nissanie Altima, mogą nie działać w przypadku P0603 w Fordzie F350. Jeśli nie masz wystarczającego doświadczenia i narzędzi do wykonania tej pracy, zalecamy zabranie pojazdu do warsztatu samochodowego w celu prawidłowej diagnozy i naprawy. Jeśli jednak zdecydujesz się skorygować ten kod samodzielnie, zalecamy zapoznanie się z instrukcją naprawy specyficzną dla pojazdu lub zasubskrybowanie internetowej bazy danych napraw.